Cieszę, że zostawiliście to piętnaście łapek w górę. Dziękuję wam wszystkim. Ja jestem Domino i zapraszam was do odcinka. Już tu ulepszamy sobie go. I to też. Hmm. Kogoś jeszcze możemy? Dziękuję, że wam to się tak podoba. To sobie otworzymy. Dobra. Tak, tak. O, fajny. Nie, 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 dziękuję. Okej, no i zaczynamy odcinek. Dzisiaj, jak mnie głowa nie myli, to będziemy robili to. Ale przed tym ym, zrobimy to. Dobra, czyli jesteśmy gotowi. Tak, jesteśmy. Dobra, jesteśmy tu. Pyk. O, tu już mają ym, lepsze levele. Jak widzicie. Nie wiem, czy tu nagrać takie dwa sezony z tego, bo tu chyba ym, dzisiaj jeszcze nagram jeden odcinek. Może jutro wrzucę, może pojutrze, może za tydzień. Dobra. Karai. To jest jakiś... Jak mówiłem, sorry, że wtedy powiedziałem Ben, bo myliło mi się. Bardziej mi się skojarzył Ben z tym, ale nie wiem o co chodziło. Na pewno to są żółwie ninja. To są Legends. Możecie mówić żółwie ninja Legends, albo jak chcecie. To jest drugi odcinek oczywiście. Nie wiem, dlaczego tak szybko robią. Widzicie, jakie to szybkie? O, no i ktoś tu będzie. Ja to już miałem. On będzie miał gdzieś dwunasty poziom. Co? Wcześniej miał mniejszy. To zrobimy sobie tak. Hmm. Ojeju. Karai? Ja wolę Leo. Pyk. No bo jak go już pokona... O tak, o to mi chodziło. Chciałam na początku... To był taki początkowy odcineczek. Ojeju. Dobra, nic się nie stało. Pyk. I Karai go pokona. Teraz już nie będę tak się bawił tym głosem.
Dobra, mam nadzieję, że mnie słychać. Ale niezbyt... O, znowu, wiecie, max, max, max level. Missions at... Tutaj, o. I teraz to. Przejdziemy sobie odtąd. Poprawimy swój wynik. O, i tu będziemy walczyli z takimi szczurkami. I pyk. Nie wiem, czy z tego będzie cała seria. Jak wam to się podoba, no to dawajcie łapki w górę. Jak nie, no to um, nie wiem. Hmm. Możecie zostawić łapkę w dół, ale ją wycofać potem. Bo ja, dla mnie to będzie odznaka, że, że jej nie chcecie. Coś mi się zbagowało? Bum. Szczur versus szczur. O, i to jest bosek. Ale go pokonamy chyba. Pyk. Pyk. O, i on będzie miał zły atak. Pyk. Jak chcieliście, to proszę. Ym, oto Żółwie Ninja. Drugi odcineczek. Bo widziałam, że tam sześć ym, łapek w górę było. Dziękuję. Aha, polecam mojego kolegi Marcela, czyli Króliki Games Luśki, i mojego brata, też kanał polecam. Tomek i ty. Teraz robimy go. A skąd mam te, te... Nie pamiętam, skąd mam tyle pizzy. Chyba za te monety w grze wziąłem? Czy za free? Nie wiem. Chyba za free. To będzie łatwy poziom. Wiecie, jak mówiłem. Jeśli nie oglądaliście poprzedniego odcinka, to wejdźcie, wyjdźcie, zatrzymajcie sobie ten i weźcie nową kartę. I otwórzcie sobie w YouTube'a i, i napiszcie, wiecie co napisać. Jeśli oglądacie mnie.
Ciekawe, ile będzie wyświetleń, bo na razie... Bo chcecie bardzo dużo. A ja już prawie... Ile? Jedną, dwie rundy zaraz. O, patrzcie, są tacy sami? Są. Aha, on ma dziewiąty level, to trochę słabiej. To ja tego teraz będę chciał atakować. Bo ja chcę... Um... O nie. Ja tego już nie mam. O co chodzi? Jak wam nie będzie się podobało, to znajdę inną grę. A na razie zostaje ta. Jak wam się nie spodoba, no to no to wiecie co robić. Chyba o tą mi grę w wcześniejszym chodziło. I, zno, em, i polecam Tomka i ty jeszcze raz. No wiem, powtarzają się ulice, ale tak jest, tutaj już nie ma. Em, polecam Tomka i ty, naprawdę polecam ich dwóch, czyli Króliki Games Luśki i najpierw jest to, nie, tak są mm, tacy, wiecie, oni są fajni ogólnie, są fajni przyjaciele. Dobra. Nie wiem dlaczego mówiłem. Um, hop, hop, hop. No, przy, przy, w nas w wcześniejszym odcinku nie wiem dlaczego tak powiedziałem. Hop, hop, nie wiem, bo sam nie wiem co. Dobra, już nieważne. I teraz wszyscy dostaną obrażenia. Widzę, że bardzo szybko w pięćdziesiąt dwie minuty sześć łapek wbiliście. No troszkę u mnie jak to mm, bardzo się cieszę i dziękuję wam. Może będzie dwie, dwa sezony i pięć odcinków, bo ja tak długo nie, dużo nie chcę, chyba że wam się znudzi. I teraz bierzemy go. To jest trudne, a tam to jest trudniejsze.
Tu be, tam chyba będą... O, chyba mi o to chodziło w wcześniejszym odcinku. Że tego nie umiem nigdy przejść. Bo oni już mają tu ósme. Nie, tego nie. A ja nie wiem, bo tu jest dużo leveli. Bo... Dobra, już nie będę tak dużo gadał. Ale ich pokonamy. Pokonam ich. O, ich też tam. Pyk. Jeśli usłyszycie, to moich kolegów. Dobra, pyk, pyk, pyk. Nie wiem, dlaczego teraz to mówię pyk. I dlaczego powiedziałam w wcześniejszym... Już tłumaczyłem, dlaczego powiedziałam. A, bo sam nie wiem, dlaczego to powiedziałem. Bo mi się pomyliło. Pomyliła mi się bajka. O, tego nigdy nie przeszedłem. O to mi chodziło. Uuu, ale fajnie, fajnie. Tego zaatakuję, bo on jest twardy. Go trzeba, no widzicie, i teraz on to... O, i on teraz... O nie. Tu teraz... Dobra. I potem nie go. Go nie. Go lepiej, go. On ma... Tamten ma mniejszy level. Ósmy, on ma dziesiąty. Tak, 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 okej. I wygrałem pierwszy raz to. Rozumiecie? Pierwszy raz. Jeszcze tego nie wygrałem. Tylko mogłem przegrać. Dobra, i to też będzie trzy gwiazdki. Ej, ja jeszcze... Ja chyba jeszcze tego nie widziałem. Szkoda, że nagramy aż będziemy nagrywać, ale już nie dzisiaj, nie nagram odcinka z tego. Chyba że wbijecie dwadzieścia łapek. Jeszcze w pięć łapek dacie wbić radę. Pod tym odcinkiem, co ja teraz nagrywam. Dacie wbić łapkę w górę? Bo... Który? No, zaraz kończymy ogólnie. Po tej rundce. Sorry, że tak krótko. Dobra, pyk. Pyk. Ojeju. Po co ty tak bijesz nas?
Dobra. Dobra, pokonaliśmy tego. Prawie. Chciałam powiedzieć, pokonaliśmy. Serio. O, i to jest ostatnie. I teraz kara. Tak, nie nauczyłem się ich imion, ale em, jutro może nie będzie. Może za, za siedem dni, bo em, Robloxa bym chciał jeszcze nagrać. Czy wolicie ten? Teraz wykorzystam to i zaraz kończymy. Ojeju, padł mi. Musimy go pokonać. Pyk, pyk. I ostatni raz musimy. O, może nie będzie tylu gwiazdek, ale wygramy przynajmniej. Nie będzie wszystkich gwiazdek, będą dwie albo trzy. No mówiłem, musi być trzy. Ile my już nagrywamy? dwanaście minut? Wiecie, jak to się ciężko wbija. <laughs> Nasz... Napiszcie, jak... No... Podoba wam się Leo. Jak tak, to zostawcie łapkę w górę. A jak nie, też zostawcie. Mam nadzieję, że wam się odcinek spodobał. To pa, pa. Chcecie jeszcze jeden odcinek? No to dobra, no to dzisiaj go nie będzie, ale to pa.